Prezentujemy tutaj kolejnego gołębia, szesnaście pięćset trzydzieści dziewięć. Tak, tutaj to jest, to jest gołąb y, też, też, po lot, oj, też, po, też po lotnikach. Jest to po parze lotników z dwa tysiące dziewiętnastego roku, które w tym roku są obydwa najlepsze lotniki sekcji. I tam są, są też czołowymi gołębiami tutaj u nas w, w oddziale w lotnikach. Ale też nie, nie, też nie w tym roku, bo ten samczyk, ojciec tego, ten czterysta dwadzieścia pięć, to on co roku leci super. Czy w dwudziestym, dwudziestym trzecim miał też dziesięć konkursów, w tamtym roku też miał fajne konkursy. Takie i szpicowe to są konkursy takie do typowania, fajne, fajne, fajne lotniki. A samica znowu, ta matka, ta czterysta dwanaście, to ona przez ostatnie trzy lata ma trzydzieści, trzydzieści konkursów po, przez ostatnie trzy lata. Teraz tak, w tamtym roku miała dziewięć, jedenaście i teraz ma znowu dziesięć, dziesięć konkursów. Jak ten fajn, fajny naprawdę lotniki, takie z dziewiętnastego roku, ale naprawdę fajne. To jest od strony ojca, to w sumie to jest syn tej naszej wiosny, w tej wiosny, tej naszej wiosny, wiosny rudej, czyli ten młody jest wnukiem wtedy. To myślę, że to będzie samczyk, ten tutaj młody gołąb.